Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Military Hiking. Dzisiaj znów w aucie i znów z kolegą Przemkiem.
Cześć.
Udajemy się w bardzo inne, bym powiedział, również ciekawe miejsce. Co to, Przemku, będzie?
To jest tak zwana żwirownia. Pojedziemy zobaczyć pozostałości przesypowni, gdzie były ładowane żwiry, piaski na wagony kolejowe.
No właśnie, ale może byście zadali pytanie, a co to nas obchodzi na naszym kanale pod kątem militarnym i tak dalej. Pamiętajcie, że znajdujemy się na Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym, okolice Staropola.
Tak jest.
Póki co usiądźcie wygodnie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Dajcie nam dużo energii na kręcenie tego typu materiałów. Intro i zaczynamy. Przed nami taka trudna droga terenowa. Daleko jeszcze?
No trochę będzie, do tego lasu.
A, no to jeszcze chwilę.
Ale lepiej jechać niż iść.
No na pewno, tym bardziej, że dzisiaj jeszcze mamy kilka innych miejsc do odwiedzenia. Tak więc nogi trzeba szanować. Tak więc o, tam daleko się udajemy. Tak więc, moi drodzy, wyłączam kamerę i widzimy się już na miejscu.
Tu mamy trasę kolejową. Tu jest stacja Boryszyn, magazyn celny. A tu mamy właśnie bocznicę. Taki tutaj pasek idzie bocznica.
A, ona widać, jak idzie pod łukiem, nie?
I jest napisane cegielnia, ale to nie jest akurat cegielnia, ale właśnie do tej bocznicy się udajemy. I tu jest nawet widać takie zagłębienie.
Mhm.
I właśnie tam się udajemy w to miejsce, tam jest żwirownia i są dosyć ciekawe pozostałości.
No dobra. Taka droga przed nami. Tak czy siak do zobaczenia już na miejscu. I to mówisz, że tutaj tą drogą szły już tory.
Tory. Tak,
Aha, bo by się zgadzało, bo my jedziemy na takim nasypie.
tak, nawet widać ewidentnie, że jest wyżej, co nie?
Teraz dopiero zauważyłem. Tak, tutaj po lewej stronie na kamerze tego nie widać, ale jedziemy nasypem. Takim kolejowym nasypem.
No, zawsze drogi kolejowe były budowane w ten sposób, że były równe, no nie?
Mhm.
Tym bardziej jak oni stąd urobek wywozili, to nie było lekkie, więc musiało być równo.
No to po torach tutaj ani śladu.
Nawet po podkładach ani śladu.
No, w ogóle nie ma ani śladu.
No ja jestem ciekawy, kiedy to zostało rozebrane. Czy jeszcze Ruscy rozebrali, czy już ktoś później? Bo na ten temat nie mam informacji.
Tego nie wiem. Teraz widać, że ta droga jest normalnie uczęszczana pewnie przez rolników przede wszystkim.
No tak.
Ale jeszcze takie kamyczki, no, takie typowe z podkładów kolejowych.
Jeszcze są gdzieniegdzie, nie?
Tutaj coś szerzej się zrobiło.
No.
Nie wiem, czy tam coś nie było, bo taki po prawej i po lewej było szerzej.
Mogła być, wiesz co, rozjazd na dwa tory był.
Może, bo znowu jakaś zapora.
Znaczy tutaj to chyba byłaby nawet niepotrzebna, bo to tylko był dojazd po urobek, więc nie miało to związku chyba z militariami.
Ale teren ciekawy.
No zobacz, dalej tu jest.
I zobaczcie, moi drodzy, zwykłe drogi, choć to kiedyś było torowisko, tak jak mówiliśmy. I zobaczcie tutaj po prawej stronie, najpierw już taka góra się robi, nie?
Tak, i zobaczcie tutaj.
I mamy nagle beton. No i nie jest to panzerwerk. Ale jakieś dziwne miejsca ma tam na jakby coś.
Patrz tutaj.
No. Ha.
Zostajemy i idziemy tam zobaczyć.
No. Zobaczymy, co to jest. Tędy coś zsypywano?
Tak.
Tak to wygląda, jak taki syp, nie?
Tak to wygląda jak dokładnie. Tu były podjeżdżały wagony i urobek tam z drugiej strony był sypywany.
No właśnie.
Pobierany i tu był sypywany.
Bo trzeba sobie wyobrazić tak, tu mamy torowisko, ale wąskotorówka taka.
No właśnie typowa kolej, bo ona jest, widziałeś, bocznica prowadzi z tej normalnej trasy kolejowej z Boryczyna, więc tu normalna kolej przyjeżdżała.
Aha. A, no widzisz, normalna kolej. Podjeżdżała tu wagoniki, tam i stamtąd zsypywano, bo tu mamy taki pod skosem, tu, o.
Tylko ten skos jest taki niski dosyć, według mnie coś tu musiała być jakaś maszyna, która podawała, wiesz, a to tylko było, żeby taśma wracała, podejrzewam, a musiało tędy iść górą, bo tam na górze są jeszcze śruby.
Nie no, to widać, że tu jakieś urządzenia w ogóle były, czy coś było, bo tu mamy zakotwiczone deski jakieś. Po drugie trzeba wziąć pod uwagę, że teraz ten obiekt jest zarośnięty i zasypany pewnie dosyć mocno. Tak więc widzicie, moi drodzy, Miedzyrzecki rejon umocniony to jest cały taki kompleks, nie tylko fortyfikacyjny pod kątem pancerwerków, ale także całej infrastruktury wodnej, ale także tej takiej gospodarczej, można tak powiedzieć, nie?
Tak.
Dosyć mocno to było poukładane, jeżeli chodzi o właśnie budowę tych wszystkich elementów.
Zobacz. Pręty.
Jak plastelina.
A tutaj zobaczcie, była, tu jest podstawa pod jakieś urządzenie, albo tu był silnik.
Tak, to były, tu jest jeden, tam dwa, trzy, cztery, tam pewnie jeszcze tam mogą być. Tu coś stało, nie?
No, tak. No i tu jest jeszcze dalej, tu jakieś, coś musiała tu jakaś maszyna stać, albo coś, bo jest beton tu jest równy, a teraz wszystko jest zarośnięte, jest zasypane połamanymi drzewami.
No i dobra, idziemy ku górze.
Też jakieś urządzenia stały.
No, mi się wydaje, że w ogóle te betony jest, wszystko to jest jakoś połączone nawet, nie?
Może być, no na pewno, na pewno.
Tylko teraz mamy to wszystko takie przysypane.
Zobacz, to jest warstwa igieł, to jest przez kilku lat ten mecz, to nie jest... Tutaj dawno nikogo nie było. Nikt nie zaglądał.
No, takich miejsc za bardzo się nie odwiedza na MRU. A trochę ich jest, pewnie. No bo są trochę niestety mniej spektakularne. Nie ma tutaj tajnych podziemi, bunkrów, karabinów i nie wiadomo czego jeszcze.
Złotych pociągów. Złotych pociągów.
Tu mamy znowu jakiś beton.
O, tu jest właśnie ten plac betonowy, co mówiłem o nim. O, tu jakiś, zobacz, z prawej strony coś.
No właśnie.
No. To jest jakieś wejście do tunelu odwadniającego jest.
Jakaś studzienka może to była.
No.
Widać, że tu klapa była jakaś, bo tu masz takie tę półeczkę. Ale co to dokładnie było?
Tu właśnie jest ten plac betonowy, ale beton tutaj zostaje. Jak to mówi Dariusz Kwiecień, beton był planowany, żeby po kilkunastu, dziesięciu latach się skruszył i zniszczył.
Darek Kwiecień to jest najlepszy mentor Rize.
Jak ja tu byłem wtedy, tej drogi nie było.
A widzisz.
Leśnicy rozjeździli.
Ty, a jak tak słuchasz Kwietnia, a propos, tam jakie wąwozy fajne, to zawsze mnie najbardziej zastanawia to, <laughs> że gość sobie idzie przez las, albo stoi w jakimś w lesie, nieważne gdzie on jest, nie?
Mhm.
I on tylko opowiada, nie?
No.
I ludzie go słuchają.
Ale wiesz, co jest ciekawe? On mówi takie rzeczy, niektóre, z których ludzie się śmieją, ale wiele tych rzeczy pokrywa się z opowieściami, które babcia mi opowiadała. I to jest właśnie, no, w pewnym sensie mu troszkę wierzę w niektóre rzeczy.
Ale Ja akurat go na swój sposób lubię, ale może dlatego, że lubię te wszystkie takie teorie wręcz trochę spiskowe, trochę...
Chodź tędy
Jeżeli ktoś zaczyna mówić o UFO i jakichś takich tam rzeczach,
To już przegina, nie?
to masa osób zapewne patrzy na niego dziwnie.
Taka sarna.
No teren jest gigantycznie dziki. Sarny biegają.
Tu też mamy patrz, układ plac betonowy.
Ale jak sądzisz, o co to chodzi z tym placem betonowym?
Coś tu stało, jakieś może maszyny, urządzenia, albo jakieś może pomieszczenia techniczne były. Ciężko powiedzieć.
Taki plac budowy.
Ale zawsze podkład betonowy, plac betonowy zawsze był czymś, na czymś budowali później drewniane magazyny. A drewno wiadomo już, patrz, wszędzie jest beton.
To jest nawet nie tyle co beton, co jeszcze śruby wystają.
Tu coś było, patrz, no nawet jest, to jest podstawa pod coś.
No, może jakieś te wieżyczka była albo coś. Ale tutaj to mamy już bardzo offroadowy teren. I tu chyba znowu jakiś... Co to tutaj jest? Znowu jakieś betony czy kamienie. Tam raz, dwa, trzy, cztery. Podstawa. O, i tutaj też takie coś jest.
No.
Ale to wygląda jak kamień, ale nie dość, że, tak, ale wyprofilowany.
Ale wyprofilowany, nie?
I na pewno to nie jest przypadek, bo one były chyba tutaj na równi. Tam są cztery takie jeszcze. Tak więc przypadków to raczej nie ma, wiecie, żeby...
Ciekawe.
O, ten kamień duży. Ale taki wygląda jak ząb smoka, nie?
No.
Bo on jest taki...
A nie wiem, czy słyszałeś właśnie sapera z YouTube'a, jak na Wilczym Szańcu też podniósł kamienia, tam była właśnie flaga Leibstandarte Adolf Hitler. Bardzo ładnie zachowana.
Tak, widziałem ten odcinek. To było jeszcze na kanale u tego. Ja to widziałem u tego Piotrka z Fundacji Latebra.
Chodźmy dalej. Tak, tak, tak.
On teraz ma swój kanał.
Nie no, kiedy saper podniósł ten kamień i się ta flaga pokazała, w sumie sztandar, no to chyba wszyscy o nie mieli.
Pokazała. Chodź tu. No.
Takie znalezisko inne z innych. No i nikt by się nie spodziewał podnosić jakiś kamień, bo w sumie po co?
No ja byłem na Wilczym Szańcu po raz chyba czwarty czy piąty już. No to pierwsze co pytam przewodnika, gdzie jest ten kamień, który znalazł saper, nie? Pierwsze co?
<laughs> A gdzie on teraz jest? Oni go...
On jest w muzeum, jest zabezpieczony, to farba się tam nie skruszyła, nie wyschła, nie odpadła.
Zabezpieczony, tak? Kurde, tyle lat pod ziemią i ta farba, nic się jej nie stało.
No nie?
To...
Takie trzeba mieć szczęście, żeby takie coś znaleźć.
No nie no, ale to jemu się należało, bo ja akurat lubię sapera, bo on robi taki klimat. On może nie znajduje tak dużo jak inni, ale on jest zajawkowiczem. Jak on te live'y robi z tych jaskiń, takich miejsc, to jest number one.
A to jest ten wąwóz właśnie tej żwirowni.
Czyli co, według ciebie znajdujemy się na miejscu, tak?
Na żwirowni, tak, to jest właśnie to pozostałości po kamieniołomie. Tutaj wydobywano.
Ja pierdzielę, jakie tu są górki.
A tutaj podejrzewam, chłopaki krosami do góry podjeżdżają.
Tak, tak, to na pewno.
A widać po śladach, że im się udaje.
No, akurat w nich to ja nigdy nie wątpię. Oni nawet mają pionową ścianę, to też wiadomo.
Tu na dole nie byłem nigdy, ponieważ nie chciałem gdzie schodzić. Nie wiem, co na dole jest, czy są jakieś pozostałości, czy ruiny, ale bardziej myślę, że to po prostu jest tylko wyrobisko. Ale nie jest małe, co?
No nie jest małe. I co? Teoria jest taka, że stąd pozyskiwano żwir?
No to jak tu widać, właśnie taki piaseczek, kamyczki, gruzik.
Na budowę obiektów dookoła?
Czy na budowę obiektów, to nie wiem, ale może no... No myślę, że na produkcję betonu do budowy, może nie do końca, ale może stąd się wspomagali materiałem.
No. No różnica w wysokościach to nie wiem, no kilkanaście metrów jest.
No jak widać, taki płaski teren na dole jest, ale no tam nie chce mi się schodzić dzisiaj. Innym razem pójdziemy na spokojnie ten teren sobie, poświęcimy na niego cały dzień i go obejdziemy.
Fajnie, fajnie, bo jesteśmy województwo lubuskie, a <laughs> prawie jak w górach.
Dokładnie. Sarny biegają.
Tak, tak, tu zwierzyny nie brakuje.
Ale te kamienie, co mi pokazałeś, bardzo, bardzo ciekawe.
No te kamienie nie wiem. Ogólnie tutaj jest ten teren taki kamienisty, ale
Ale to nie jest normalne.
ale one są za bardzo równo, tak jakby poukładane chociażby tak jakoś w rządku były czy coś.
Tak.
I w ogóle mam wrażenie, że one są właśnie jakieś podkute, bo one są takie kurde za bardzo.
To są to na pewno, nie ma dwóch zdań, że to nie
Zobaczcie, jakie tutaj wyrobiska.
wyrobiska.
Teraz to oczywiście to wszystko już pozarastało.
Kiedyś pewnie było dużo głębiej.
Tak, tam pozasypywane. Którędy my to schodziliśmy? Ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł akurat tamtędy, bo tam...
Może pójdziemy prosto i tam zobaczymy coś, czego jeszcze nie widzieliśmy akurat. Ale tu musimy kiedyś też poświęcić cały dzień, żeby to przejść. Ale ja myślę, że zimą, jak będzie tutaj krzaków.
Tak jest. No teraz jest to na pewno idealny teren na offroad. Choć nie wolno. A, czyli tutaj nie trzeba zjeżdżać, bo tam chyba naokoło można przejść. Ale zobacz, tutaj też jakiś beton wystaje.
Aha. Jaki równy, nie?
A, tam są te kamienie, co ja mówiłem, bo my tutaj zjeżdżaliśmy.
No. Tu jest ten kamień jeden jest?
Tak, tu jest ten jeden. Tu jest jakiś beton normalnie.
I jaki równy, nie?
Nie, no normalnie odlany jakiś kawałek ścianki, jakiś nie wiem po co.
No nie ma co, wrócimy tu zimą. Nie chcę się teraz tam obgrzebywać.
A, i tu też taki kamień był, ale to taki, ale tamte są bardziej takie.
No.
No czemu takie duże kamienie są akurat tylko tak na skraju, nie? Tego. Kilka lat zajmuję się tym MRU. Odwiedzam, czytam jakieś książki, ale nikogo nie widziałem na materiale tego miejsca.
No ja też właśnie nikogo nie widziałem.
Na pewno nie jest tak ekstremalnie, mówię, spektakularne,
Ale samo to, że jest.
ale jest, no, warto mówić o takich rzeczach.
No i nie ma dokładnie informacji, co to było, jak to działało. Znaczy ja nie dotarłem.
No ja także nie dotarłem. Nie, nie jest teren wychodzony. Tam na dole idzie jakaś ścieżka. A może tam sobie zejdziemy?
Nigdzie nie ma.
No też bym chciał zobaczyć zdjęcia z tego miejsca. W ogóle oryginalne zdjęcie to jest coś. Zobaczcie tutaj. Po pierwsze dobudówka. Tu mamy dobudówkę. A po drugie, no o wiele gorsza jakość tego z prawej strony oczywiście. Zaczyna się sypać ten beton. A ten po lewej taki...
I też był dwa razy robiony. Zobacz, tu jest pierwsza warstwa, tu jest druga.
Tak. Ciekawe, co to tutaj te otwory miały być, jakby coś wkładane było, czy coś.
Albo się po prostu skruszyło. Nie no, jest, to jest
Nie, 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 no to coś tam było, ale może jakieś szyny czy coś.
profile jakieś, nie?
Tam też taki otwór jest.
Tam profil wystaje nawet, widzisz u góry.
O.
Jak patrzę do dołu, jest metal.
No, no, no.
No ciekawe miejsce, mało takie małe.
Jak macie, moi drodzy, jakieś informacje na temat tego miejsca, to napiszcie w komentarzach. Chętnie poczytamy i zobaczymy.
Podzielcie się swoimi teoriami, co myślicie, co to mogło być.
No właśnie. No i moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że oglądaliście go całego. I chyba przyznacie rację, że takie inne miejsce, ciekawe. Ja nawet bym powiedział, że takie miejsce, no MRU nam się kojarzy z czymś innym, tak? Najczęściej. A takie miejsca też warto odwiedzać. Dzisiaj właśnie taki dzień sobie założyliśmy, że odwiedzamy w szczególności takie mniej znane, mniej uczęszczane, a jakże ciekawe.
Takie mniej znane miejsca, zakamarki.
A z drugiej strony chyba o wiele bardziej nawet tajemnicze niż same pancerwerki, o których jest jakaś ta historia, ta legenda większa napisana, tak?
No i tyle.
O wiele więcej wiemy na temat tych miejsc niż na temat takich oto miejsc, bo często nawet w takich oficjalnych publikacjach, książkach nie ma ani słowa na temat tego oto miejsca. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, to daje nam ogromną energię do tworzenia takich oto materiałów. Trzymajcie się, cześć!